Cześć kochani, dzień dobry. Dzisiaj, słuchajcie, miał być vlog z Jezior Plitwickich, ponieważ byliśmy w tym chyba najsławniejszym w Chorwacji Parku Narodowym. Vlog wyszedł przepiękny, wyszedł przezabawny, ponieważ w środku wyjazdu złapała nas burza. Przemokliśmy do suchej nitki. Były przepiękne widoki, bo później i wcześniej wyszło słońce. I też było bardzo dużo śmiesznych dialogów pomiędzy nami. I słuchajcie, tych materiałów nie ma nigdzie. Nie wiem, czy to moja kwestia, czy to kwestia aparatu. Szukałam ich wszędzie, szukałam ich na karcie, na drugiej karcie, w komputerze. Vlogów z tego dnia po prostu nie ma. W sensie filmów z tego dnia po prostu nie ma. Jest mi niesamowicie przykro, bo tyle, co się spłakałam, tyle, co się tego naszukałam, to moje. Wiecie, że ja bardzo się cieszę, tworząc dla Was tutaj treści, ale treści z wyjazdów robię też dla siebie na pamiątkę. No i tej pamiątki niestety nie będzie, to była główna atrakcja, główny prezent urodzinowy Krzyśka, właśnie ta wycieczka. Zostało mi tylko kilka kadrów z telefonu, bo wtedy skupiłam się na nagrywaniu aparatem i na telefonie mam dosłownie tylko kilka zdjęć i kilka filmików. Za chwilę Wam je pokażę, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, że nie zawsze wszystko idzie gładko. Jest mi strasznie przykro, jest mi strasznie smutno, jestem na siebie zła, że tego nie sprawdziłam 500 razy, tylko 400. Ale czasami tak też jest. Także słuchajcie, teraz pokazuję Wam Jeziora Plitwickie, ujęcia z telefonu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie mi jakiś komentarz ku pokrzepieniu. No i jedziemy z Jeziorami Plitwickimi z telefonu, a później zapraszam Was na normalnego vloga, takiego podróżniczego, ale z Zadaru.
Słuchajcie, spacerek w takich okolicznościach przyrody to czysta przyjemność. Nawet KD3 to potwierdza, więc pięknie jest.
Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet.
Cześć kochani, dzień dobry.
Wczoraj, słuchajcie, degustowaliśmy winko chorwackie. Jakie wrażenia? Nie widać cię, tak się przywitałeś.
Jakie wrażenia? Nie, no spoko, ale bez szału.
My chyba już, znaczy ja na pewno.
Nie jesteśmy winni.
Nie jesteśmy winni, ja chyba już po prostu przestałam być alkoholowa w 100%.
No. Jedyne co się sprawdza to Aperol.
Tak, ale wiesz co, jeden i też mi jakoś tak szału nie robi. I tak wypiłam, bo chciałeś, to wypiłam.
Trudno, no.
Już trudno, niech stracę. Słuchajcie, jaki plan na dzisiaj? Dzisiaj jest niestety nasz ostatni pełny dzień w Chorwacji.
Ale święto.
I widzicie moją smutną minę. Właśnie dzisiaj rano o tym rozmawialiśmy, że w ogóle dajcie znać, czy chcecie moje... Nie, podsumowanie o podróżach to będzie na koniec roku. Ale powiem wam szczerze, z ręką na sercu, że ni cholery nie spodziewałam się, że Chorwacja tak bardzo przypadnie mi i myślę, że mogę powiedzieć nam do gustu. Ja w ogóle nie chciałam tu przyjeżdżać. Krzysiek losował z 3 miejsc.
Ja się ucieszyłem.
No ty się ucieszyłeś, a ja jakoś tak. I powiem wam szczerze, że mam ochotę sprawdzać tanie loty gdziekolwiek, aby Chorwacja. Mam ochotę na Eurotripa, znaczy mam ochotę na Eurotripa, żeby przyjechać do Chorwacji. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Na zdrowie, prawda! Miejsc, krajobrazów, jedzenia, ludzi, widoków, wszystkiego. I ten nocleg, który wybraliśmy, uważam, że też jest idealny pod względem lokalizacji, wielkości.
No.
Nie mamy tu się do czego przyczepić.
Lokalizacja jest super, ciągle blisko, wszędzie blisko.
Tak.
Do Marszałkowskiej tutaj się Nowego Światu blisko, do Champs-Élysées. Do łódek blisko, do busów blisko. No.
Wszędzie blisko, no jesteśmy...
Sklep jest pod domem.
Piekarnia, lodziarnia, restauracja, naprawdę super.
Piekarnia, wszystko.
Co wam mogę powiedzieć? Co dzisiaj robimy? Dzisiaj, słuchajcie, próbujemy budżetowego rejsu, znaczy budżetowego, po prostu to będzie jakby wodny tramwaj na inną wyspę. Nie mamy żadnej zorganizowanej wycieczki, więc organizujemy ją sami, a tak serio po prostu chcemy zobaczyć tutaj tę wyspę. Przewodnik nam ją polecał i wcześniej też o niej czytaliśmy, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Idziemy do piekarni, kupujemy burki i słuchajcie, dla mnie burek z mięsem nadal mi nie smakuje, ale te z serem, te ichniejsze sery, kurczę, to jest coś pomiędzy jakąś wędzoną mozzarellą, a trochę fetą. Z czym to porównasz?
A to nie jest kozi ser?
Nie, nie wydaje mi się.
Bo mi się to z kozim serem kojarzy, ale ja jestem z tych smaków to tak średnio, więc...
Tak, ty potrafisz ocenić totalnie, ale generalnie burek z serem jest przepyszny, więc lecimy do piekarni, bierzemy burki na wynos i zjemy na łódce chyba już, nie?
Jest bardzo dobre. Ja to od razu zjem, jestem tak głodny.
Co pół godziny odpływa ten tramwaj wodny, później na jaką wyspę my płyniemy?
Już ci mówię.
Tam jest mapa i tam tutaj też ten przewodnik, który nam wczoraj zamógł. Tam na końcu jest mapa. Rejs zajmie około 20 minut.
To jest wyspa Ugljan, a miejscowość Preko.
Ugljan, no właśnie. Preko. No i właśnie...
Bo tam jest wyspa Galewacz, do której można przejść podobno na piechotę wodą.
Tak, i będziemy próbować, zobaczymy, i tam jest plaża dog friendly i w ogóle tutaj jest tyle pieseczków i my już tęsknimy za naszymi pchlarzami, futerelkami. Jeszcze chciałam powiedzieć, że płynie się około 20 minut ponoć i rejs od osoby kosztuje 3 euro, no więc to jest...
3,50 chyba.
No więc generalnie to jest duża różnica pomiędzy, wiecie, jakimiś wycieczkami zorganizowanymi, także zapraszam Was i nas też na ostatni pełny dzień w Chorwacji. Smuteczek, naprawdę. Zrobimy jeszcze outfit of the day na pamiątkę. Proszę bardzo, w ogóle, wiecie co? Oplótł mnie wąż od tego chorwackiego jedzenia. To nic będzie co robić na siłowni. Jestem taka świeżuśka. Wiecie co, ja w ogóle tak teraz mi przyszło do głowy. Ja tak ciągle noszę te same rzeczy, że wy powinniście mówić, co skąd jest. Pokażę wam. HM! Ray-Ban! Przepraszam, mam super humor. Muszelki, bazar w Zadarze. Kolczyki, wulkan na Etnie. <laughs> Stragan na Etnie. Koszula lniana wulczanka i zdecydowanie bardziej wolę tę białą. O to nie podoba mi się, bo to mi spłaszcza biust, jakbym jeszcze tego potrzebowała. To jest z New Yorkera, nie podoba mnie się. Oczywiście bajkery, kolarki, spodenki HM i wiem, że wiele z Was kupiło te spodenki i że mnie za nie kochacie i że to złoto i że nie wyobrażacie sobie życia bez nich. Powiem Wam nieskromnie. Wiem, bo mam tak samo, ale wiecie co, za 3 dychy bawełenka to się naprawdę i super nosi, i szybko pierze, i to szybko wysycha, mega. Tutaj mamy Birkenstocki i torba. Wiecie, jak Krzysiek nazwał tą torbę? Dziurawa szmaciura. Pepco, 20 zł, a ja ją uwielbiam, uważam, że jest piękna, wakacyjna i możemy iść. Apple Watch SE, jestem zadowolona, bo też mam regularnie pytania. Go! Czy ty chcesz nagrać swoje OOTD?
Nie.
To nie, dzisiaj Krzysiek.
Brudne buty, czarny t-shirt, czarne spodenki.
I wtedy wchodzi on cały na czarno, ale chodź na chwilę do tego, do lustra.
Czekaj, wciągnę brzuch, no.
Też jest wąż. Bardzo dużo osób pyta się o tę czapkę twoją regularnie.
Hat store.
Cieszę się, bo widzicie, Krzysiek twierdzi, że ja mam czapkę w pierdolkę. A ja twierdzę, że on ma taki nocnik, widzicie, bo on ma taki prosty daszek. Nie można go zgiąć?
Nie.
Ale, aha.
To lamusy mają takie zgięte.
Czyli ja lamus.
Takie, te czapki jak sobie zginają, to po prostu...
Aha, czyli ja nie jestem lamus? Bo już się pogubiłam.
Znaczy mi się nie podoba ta czapka z Stockholm totalnie.
Nie ma tak komplementy, z rana lecimy na burka.
Szczery jestem.
A okulary skąd masz? Bo piękne ci ktoś dobrał. Paris Optic Point marka.
Nie wiem.
Dostał od ekipy całej.
Tak, to wiem, ale
Składaliśmy się po grube miliony na te okulary. Dobra, lecimy na burka.
jeszcze nie zgubiłem.
Jeszcze na nich nie siadłeś.
Wanna drink my wine.
No dobrze, moi drodzy, bilety kupione. Okazało się, że prom mamy za niecałe 3 godziny, więc to nie jest tak, że one odjeżdżają co pół godziny, tak jak mówił nam nasz właściciel apartamentu. W każdym razie bilety kupione, 5 euro od osoby. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na ten moment stwierdziliśmy, że nie będziemy zamulać, idziemy dalej eksplorować Zadar, bo jest przepiękny, jest klimatyczny i mimo tego, że dzisiaj słońce jest za chmurkami, to jest mega duszno. Także tyle ode mnie, zjedliśmy burki. Dobre były burki?
Dobra, i ciastko takie.
I ciastko Krzysiek miał. Wszystko było dobre.
Wanna move my feet. Wanna drink my.
Wpadliśmy z konkubentem na kaweczkę od strony lądowej. Tam jest nasza wyspa i dosłownie tam gdzieś jest nasz nocleg i nasze dzwony biją, tak jest.
Nasze dzwony biją.
Pijemy kawkę, jeszcze sobie trochę pospacerujemy i później...
Oj.
Mocno?
Ty tam dopłyniesz na tą wyspę chyba, zanim wiesz.
<laughs> Przed łódką.
Łódka przypłynie.
No i później będziemy się powoli kierować. My będziemy się kierować w kierunku promu, słuchajcie. Słuchajcie, wiem, że te dzwony mocno walą, mam nadzieję, że je przekrzyczę, ale skiepściła nam się pogoda, bo jest pochmurno i jest prognoza na burzę. Także wróciliśmy na chwilę do domu, bo Krzysiek musi schować swoje rzeczy, bo rano robił pranie. No i wiecie, jak nam to zamoknie, to byłoby słabo, bo tam też jest jego bluza, suszy buty jeszcze po wczorajszym. I co? I wróciliśmy właśnie na chwilę. I dosłownie za troszeczkę ponad godzinę mamy ten prom. Mam nadzieję, że się, wiecie, nie rozpada już kij w to słońce, bo ono jest teraz za chmurami i wiecie, na pewno znacie taki efekt, że nie widać słońca, ale razi was. Jak nałożycie okulary, <laughs> to jest za ciemno. No to właśnie tak jest dzisiaj, ale nieważne. Najważniejsze, żeby nie padało i mam nadzieję, że się nie rozpada.
Także Krzysiek poszedł ogarnąć swoje rzeczy i zaraz lecimy już na prom. Chcemy jeszcze wejść na taką promenadę na górę, jakby na Starym Mieście. Byliśmy, słuchajcie, teraz w tej jakby części kontynentalnej bardziej Zadaru. I powiem Wam, że nie jest tak klimatyczna jak Stare Miasto, więc jeśli się wybieracie tutaj albo rozważacie i na przykład nie wiecie, gdzie nocleg wybrać, to zdecydowanie Starówka. Pomimo tych dzwonów, to zdecydowanie Starówka, bo jest bardziej klimatyczna i po prostu podczas pobytu no czuć bardziej, wiecie, ten właśnie taki klimat wody, Starego Miasta, słońca. Tam jest to już wszystko tak bardziej miejsko rozrzucone i moim zdaniem nie jest tak urokliwa jak właśnie tutaj ta część wyspiarska, wyspowa.
Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine. Wanna move my feet. Wanna drink my wine.
Słuchajcie, jesteśmy już w Preko.
To jest taka miejscowość na tej wyspie, tak?
Około... To jest taka miejscowość na tej wyspie, Krzysztof mówi.
Tak.
Jest tu lepsza pogoda niż w Zadarze. Płynęliśmy tak około 20 kilku minut i jesteśmy. Tutaj jest zdecydowanie jaśniej, albo po prostu uciekliśmy od deszczu i od razu idziemy na obiad. Tak, mamy dzisiaj nasze małe święto, więc idziemy na <laughs> świąteczny obiad.
Do Basi.
Krzysztof przygotuje indyka. Obiad dziękczynny. A tak serio idziemy do restauracji Barbara, tak?
Tak.
Bo Krzysztofowi się bardzo spodobały zdjęcia jedzenia. Jakby nie wiedział, jak to jest w rzeczywistości, nie?
I miejscówki.
A tam jest miasto. Właśnie chcę wam pokazać trochę wyspy tutaj. Więc co? Przebitki 3, 2, 1, go!
Słuchajcie, nigdy nie bierzemy ryb <laughs> właśnie z tego względu. Chciałam wziąć sznycl, ale Krzysiek powiedział, że nie po to szukał tawerny, żebyśmy jedli sznycla. No i tak 40 minut się już ośćmi dławimy. Dobrze, że frytki są.
Oj tam, oj tam.
O, smacznego.
Dostaliśmy trochę frytek.
Nie no, ale ogólnie ta ryba jest smaczna.
Też mają ości.
Tam ten talerz przystawek był wybitny, naprawdę był pyszny. No a ryba, no to jak ktoś lubi, no to super.
Że ryby mają ości.
Jeśli to nie jest miłość, to ja nie wiem, co nią jest. Wypiłam piwsko,
Sama chciała.
zjadłam rybę z ośćmi. Ja nie wiem w ogóle po...
Znaczy zjadła bez ości, ale...
Parę ości tam poszło. Ja nie wiem w ogóle po co chciałam, słuchajcie, sznycla. <clears throat> No ale Krzysiek znalazł super tawernę, więc poczułam się jak ignorantka, jak powiedziałam, że chcę sznycla. I zjadłam jakiegoś Piotrosza. Plus frytki robione na zimnym tłuszczu. Trochę może mi się plątać język, bo mam taką mocną głowę, że to piwo mnie rozłożyło. Dajcie znać, czy zamawiacie w knajpach rybę z ośćmi. Ja jeszcze fileta zdzierżę, no ale te ości po prostu smakowa.
Nie no, zabawa była przednia.
Znaczy nie no, myślę, że na przykład moja mama by tę rybę doceniła, bo akurat moja mama się lubi dłubać w karpu.
Jak się dobrze bawi.
<laughs> W karpiu innych takich.
W karku?
Ale no nie. Dajcie znać, tobie smakowało, jesteś zadowolony?
Nie.
No.
Nie smakowało, bo znaczy zjadłem, ale na przykład rybka pierwszego dnia to było to, że filet, ale ona była mięciutka, miała idealną konsystencję i nie była przesuszona.
Filet.
Tutaj lekko przesuszona. Zabawa na godzinę po prostu.
Jest 15:30, już półtorej godziny tam byliśmy.
No, długo się czekało, ale to było wiadomo, że długo się będzie czekać.
Tak, pan mówi.
Ale dwie rybki i zabawa długa i droga zabawa.
Droga jak na to.
No to przynajmniej już wiem. Tak samo jak z lobsterem wiem, tak samo tu wiem, no.
No tak, ale zjedliśmy ryby w Chorwacji.
Ja pierwszy raz w życiu jadłem taką całą rybę.
Tak?
No nie wiem, no na Seszelach nam dał w tamten też taką.
Ale on ją wyfiletował trochę.
Tak, on trochę wyfiletował.
Poza tym to była w ogóle inna, bo tu było tak, były te takie małe ości, takie te igreki.
Tak.
W każdym razie chciałam powiedzieć, że z pozytywnych rzeczy żyjemy po tej rybie.
Jeszcze?
To raz, a dwa, wyszło słoneczko, więc idziemy na leżing, plażing, smażing.
No nie wiem, czy zdążymy, ale pozwiedzamy trochę wyspę.
Tak, idziemy, chodźcie z nami, zobaczymy wyspę, jak ona się nazywa? Preko?
Nie, Preko to jest miejscowość.
Znaczy miejscowość Preko na tej wyspie, co leży ta miejscowość.
Tak. Nie wiem, jak to się nazywa.
A teraz zobaczcie, ile tu jest rozmarynu. Wow! Wow. Jeden ten krzak jest ogromny. Coś niesamowitego. Wracamy powoli do naszej chałupki. W sensie do Zadaru mamy rejs za jakieś tam ponad pół godziny. Powiem wam, że ja bardzo polecam miejscowość Preko na taki rejs. Jak jesteście zmęczeni tłumami, takim gwarem mega, tu jest naprawdę chillowo, są w ogóle leżaczki miejskie.
Szczególnie jak jest pogoda.
Jak jest pogoda, no teraz nie możemy narzekać w porównaniu z tym, co było wcześniej. Jakie są prognozy w ogóle? Są supy, są łódki do wypożyczenia, są rowery i tu jest naprawdę tak chillowo. <laughs> Przysnęliśmy na leżaczkę, zjedliśmy loda.
Lodów nie polecam.
Lodów akurat nie polecamy. Ale wracamy. Naprawdę tak fajnie można tu no zdystansować się jednak do tego, wiecie, hałasu, do tego zgiełku, jaki jest w Zadarze, no bo Zadar jednak jest miejscem turystycznym i tam, gdzie my jesteśmy na Starym Mieście, to widać, słychać i czuć. A tu jest naprawdę tak chillowo. Na tamtą wyspę można dostać się wpław.
A właśnie mnie coś olśniło.
Co cię olśniło?
Czemu tych lodów nie polecamy? Bo to są ice cream. A jak jest gelato, to wtedy jest gelato i wtedy są dobre lody takie włoskie, prawdziwe. Myślę, że tak rozróżniają.
Okej. Czyli jak gelato, to spoko, jak ice cream, to nie kupujcie.
Mhm.
Ciekawa teoria.
No, teraz się sprawdza.
No teraz tak. Słuchajcie, aż mi świeczki w oczach stanęły. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jest pan na supie i obok niego po prostu sobie siedzi piesek na tej desce. Nie wiem, czy to widać. O ja! Boże, jak super! O, mega. Już wam mówiłam o tym, że bardzo podobają mi się te czasy, że zwierzaki traktuje się jak członków rodziny i to... <laughs> Nie, no mega!
No słuchajcie, taka różowiuśka. Lecimy na pożegnalną kolację Birkenstocki, torba Pepco, okulary AliExpress, muszelki Bazar w Zadarze i proszę, ta sukienka z H&M. Trochę się średnio układa na brzuchu, szczególnie jak tak stoję, ale z drugiej strony ja dzięki temu mogę zjeść całą Chorwację, także taka różowiutka jestem. Zapraszam, Krzysztof, wychodzimy. Przyszliśmy do naszej ulubionej restauracji, tu zaczynaliśmy i tutaj kończymy. I oczywiście jest Piotrosz, czarne gnocchi i sos truflowy, aperolik. I tak możemy żegnać Chorwację, ale mam nadzieję, że nie na długo. Zdrówko. Jemy. Pożegnaliśmy już naszą ulubioną restaurację, było przepyszne. Zgadzasz się?
Magdalena podryw.
Ajajajajajaj. W każdym razie teraz idziemy na lody. Mamy w planie jeszcze zakup magnesów.
Czy było większe przyciąganie?
I tyle chyba, nie? A, i jeszcze zachód słońca.
Tak.
Mamy godzinę do zachodu słońca. No i tak kończymy nasz wyjazd. Był to jeden z naszych lepszych wyjazdów, uważam.
Mhm.
Nie?
Tak. Zdecydowanie.
I bardzo pozytywne zaskoczenie Chorwacją ogólnie.
Znaczy ja się aż tak nie zaskoczyłem, po prostu wiedziałem, że będzie fajnie. Jakoś tak Chorwacja...
Ale też ci się podoba. O, tu są magnesy.
Tak, siedziałem i coś...
Mamuniu, mamuniu, stąd będziesz miała magnes.
Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day.